Bullard.
Bolok?
Tell the warden I'll take his deal.
Powiedz dyrektorowi, że się zgadzam. Chcę się stąd wynieść.
Stan, them Nazis were saying the Virgin Mary tortillas is a fake.
Stan? Naziści mówią, że Najświętsza Panienka, która objawiła się w Tortilli, była
That's not cool, huh?
The Nazis were saying the Virgin Mary has no power.
podrobiona. Niezła ryfa.
That Constantine was only pacifying the Byzantine church by giving him a god to pray to.
Według nich Maria Dziewica nie ma żadnej mocy i że to wymysł Konstantyna, żeby biskupi w Bizancjum mieli się do kogo modlić.
I think they've been watching the History Channel or something. What? What are you gonna do about it, Big Stan?
Naoglądali się History Channel.
I'm not gonna do anything about it.
Co? Co zamierza z tym zrobić? Nic nie zamierzam robić.
What's up with him, man?
Co mu jest?
Hey, Stan! Stan! The Brazilians, they, they won't stop calling for an Arab.
Brazylijczycy wyzywają Fariba od Arabów.
I'm not an Arab.
Nie jestem Arabem, tylko Persem.
What do I care? You look like an Arab.
A co mnie to obchodzi? Wyglądasz na Araba.
Hey, listen up! All of you!
Słuchajcie. Radźcie sobie sami.
You're all on your own!
Słyszycie?
You hear me? I don't care what any of you do to each other.
Nie obchodzi mnie, co sobie zrobicie.
Hey! You guys!
Chłopaki.
In the Interracial Book Club!
Wielorasowy klub książki.
You guys all hate each other. So stop pretending you don't.
Przecież się nienawidzicie, więc po co udawać? Co ty możesz wiedzieć o Macbecie?
Yeah, that's more like it.
To rozumiem.
Big Stan?
Wielki Stachu?
We need to talk.
Musimy porozmawiać.
I thought you cared about us.
Myślałem, że ci na nas zależy.
Well, I don't.
Nic a nic.
Hey, little cracker.
Laluniu,
Why don't you sit over here? My little white brother.
klapnij sobie tutaj, mój biały braciszku.
You have mine.
Częstuj się.
You're gonna need to shave your head.
Będziesz musiał ogolić głowę i zrobić kilka tatuaży na czole.
Come on, eat up.
Jedz.
I was wrong about you. You all were.
Pomyliłem się co do ciebie. Tak jak wszyscy.
Stay out of the yard tomorrow.
Nie wychodź jutro na spacerniak, słyszysz?
D block houses some of our most hardened.
W bloku D przebywają najbardziej zwyrodniali przestępcy.
Here, we have Oaksburg's greatest rehabilitation facility, Stan Minton.
Przed państwem największa chluba zakładu Augsburg. Stan Minton.
Stan, I'd like for you to meet the Board of Governors.
Stan, przedstawiam ci zarząd więzienia.
Going to the yard today, Stan?
Nie wybierasz się dziś na podwórze?
I don't feel well, Warden.
Kiepsko się czuję, panie dyrektorze.
Maybe this will make you feel better. Due to Stan's exemplary behavior, the parole board is
Poprawię ci samopoczucie. W uznaniu jego nienagannego zachowania Komisja do Spraw Zwolnień Warunkowych postanowiła go dzisiaj przesłuchać.
Well, we better be moving along.
Chodźmy dalej.
Shit goes down at twelve.
Jatka będzie o dwunastej trzydzieści, a od dwunastej trzydzieści pięć robię już w nieruchomościach.
At twelve thirty-five. Real estate business.
Stan! Honey!
Stan, kochanie.
I'll deal with you in a minute.
Zaraz się tobą zajmę.
Both of you.
Wszystko w porządku? Obojgiem.
Next up is prisoner five fifty-four.
Następna sprawa, więzień pięćdziesiąt osiem dwadzieścia cztery.
In the matter of Stanley Minton.
Podanie Stanleya Mintona.
In his short time here, prisoner Minton has secured an exemplary record.
Dokumenty macie przed sobą.
And first time nonviolent offense.
W trakcie krótkiej odsiadki Minton wykazał się przykładnym zachowaniem. Pragnę zaznaczyć, że to było jego pierwsze przewinienie. Czekajcie.
Before we vote, Mister Minton, is there anything you'd like to add?
Zanim zagłosujemy, czy chciałby pan dodać coś od siebie?
I just like to say, uh,
Chciałbym powiedzieć, że naprawdę wiele mnie to nauczyło.
I've really learned a lot, and I'm ready to get back to work.
Jestem gotów wrócić do pracy.
Good. We like to hear that.
Miło to słyszeć.
Here's a yard where the prisoners come to exercise.
Tutaj więźniowie ćwiczą różne sporty.
That's where Charlie the Fly tried to fly over the wall.
Tutaj Charlie Latawiec próbował przefrunąć przez mur.
Well, in light of Warden Gasquet's recommendation, I think we have a pretty clear-cut case for parole.
Po rekomendacji dyrektora Gaskiego kwestia zwolnienia wydaje się przesądzona.
Mister Minton,
Ucieszyłby się pan, mogąc dzisiaj wyjść na wolność?
how would you feel about getting out of here today?
Panie Minton?
Mister Minton?
Did I mention I'm in real estate?
Wspominałem już, że zajmuję się nieruchomościami?
I got my eye on some property real close by here.
Wpadła mi w oko atrakcyjna działeczka w okolicy.
I can't wait to develop.
Chciałbym szybko rozpocząć budowę.
Commendable.
You know, while I was in here also, I, uh, I joined a biker gang.
To się panu chwali. Gdy tutaj siedziałem, byłem w gangu motocyklowym.
Satan pedophiles.
Pedofile szatana.
Anyway, they said when they got out, they love the camp right next to the grammar school near here.
Po wyjściu stąd chcielibyśmy rozbić obóz przy podstawówce.
I hope that's not a problem.
Mam nadzieję, że to żaden problem.
They're, they're pretty cool guys.
To porządni faceci, dopóki sobie nie golną i nie jadą na spidzie.
Granted, Crush laughing. You know, it's every weekend. But most of the people I sell to, they don't need to know about any of that.
Czyli za wyjątkiem weekendów. Większość moich klientów i tak nic o tym nie wie.
Because, uh, they're old ladies mostly.
Najczęściej to staruszki.
<laughs> Not too good with the fine print if you're gonna
Nie zawsze zwracają uwagę na to, co jest napisane drobnym drukiem.
Tell me, is your grandmother still alive? Because I bet I can make her a sweet deal.
Czajcie? Jeśli macie babunię, która jeszcze pociągnie, jej też mógłbym dogodzić.
By the time I'm through with her, I'll have to give hand jobs behind the pharmacy to pay for arthritis medication.
Gdy z nią skończę, będzie trzepała facetom pod apteką, żeby nastarczyć na receptę. Dwóm naraz.
<laughs> Two at a time, you know?
Jak w rasowym pornosie.
Like you see in pornos. Anyway, that's a nice top you got.
Swoją drogą ładnie pani w tej bluzce.
Do you mind lowering a little bit?
Można by to trochę rozpiąć?
I see some boobage.
Lubię sobie popatrzeć na zderzaki.
Let me see. Oh, that's sexy. Let me see that.
Sexy.
Oh, just let me touch one. Just let me touch one of them.
Niech spojrzę.
Can I?
Mogę pomiziać jednego?
Please?
Parole denied!
Tylko jednego. Mogę?
Take him back to his cell.
Odrzucam wniosek. Zabrać go do celi.
I, I bet they're pink. Are they light brown?
Jakiego koloru masz sutki?
Or are they dollar size or
Różowiutkie, prawda? Brązowe? Wielkości dolara czy mniejsze?
Oh, Stan, did we win?
Wygraliśmy?
Let go of me. I'm in a hurry.
Puszczaj, śpieszę się.
Have no fear, Stanley.
Nie lękaj się, Stanley.
I will continue to take
Będę dalej opiekował się twoją żoną.
Thanks a lot, pal.
No thanks needed.
Wielkie dzięki, kolego.
I cherish Mindy's company.
Nie ma za co. Wielce sobie cenię towarzystwo Mindy, odkąd uzależnienie od tytoniu odebrało mi potencję i okazję do obcowania z płcią piękną.
Since my addiction to cigarettes made me impotent, I fair sex.
Impotent?
Jesteś impotentem?
I used to think smoking was cool.
Kiedyś myślałem, że fajnie jest palić, ale flak zamiast druta to obciach pod każdą szerokością geograficzną.
Oh, spells. Nerd.
You're impotent. That's great.
Jesteś impotentem, to super! Niespecjalnie. Kocham cię.
I'll write to you as soon as I can.
Napiszę, gdy tylko będę mógł.
That's my boy.
Moja szkoła. Kocham cię. Ucieka. Alarm. Mamy rannego?
The master has taught you well.
Mistrz wiele cię nauczył.
Don't tell me. You studied with the master, too?
Ty też u niego studiowałeś?
I am his number one.
Jestem jego najlepszym uczniem.
I didn't see that coming.
Tym mnie zaskoczyłeś.
There are many things you will not see.
Jeszcze nie raz cię zaskoczę.
Oh, really?
Na przykład tym.
Oh, take it easy.
Wyluzuj. Cały czas jestem na luzie.
Pop you up here. Well, thank you very much. How are you doing? Yeah, good.
I don't think.
Mistrz nie przygotował cię na coś takiego.
Here comes the igloo.
Czas na krokiecika.
Are those weapons?
Oni mają broń?
Somebody didn't strengthen their teeth.
Komuś osłaby sutki.
It looks like a riot.
Będzie bunt.
I celebrated too early.
Za wcześnie się cieszyłem.
Can't you do anything to stop this?
Dyrektorze, nie może pan ich powstrzymać? Bolek? Przygotuj się do strzału.
Palec śmierci.
That's you.
To po tobie.
I don't know if the master.
Nie wiem, czy mistrz przygotował cię na coś takiego.
You ready to dance, motherfuckers?
Chcecie potańcować? Kiedy tylko chcesz, Pedrylu.
Don't fight!
Nie strzelaj. Dlaczego nie strzelasz? Strzelaj! Strzelaj, nie mogę, szefie. Dlaczego? Oni tylko tańczą. Dawaj tę strzelbę.